Rozmawiać o jego książce Śmierć w bunkrze, książce, która opowiada o jego ojcu esesmanie. No i jak teraz czytam i widzę jakby oczami wyobraźni, jak Uwe siedzi w Café Sperl i dowiaduje się od, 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 od Bertranda Perca, że, że, że dziadek najprawdopodobniej brał udział w tłumieniu powstania w warszawskim getcie, no to, no to widzę po prostu, że ja w tym samym miejscu o tym samym zasadzie rozmawiałem z Martinem Polakiem, o jego ojcu, o Gerhardzie Basku, który też pochodził, też był jakby austriackim żołnierzem, prawda? Także pisał urocze listy do żony i także ta historia, i ja pamiętam, do, ciągle mam w oczach Martina Polaka, który z ogromnym trudem o tym opowiada. A z ogromnym trudem opowiada po, y, historię, którą właściwie ma spisaną, którą, która, która już się ukazała, ukazała drukiem, ale ciągle widać tam niezwykłą, niezwykłą trudność w, w opowieści tej, tego typu rodzinnej, rodzinnej historii. No, mam poczucie, że jak na przypadkowego czytelnika tej książki to jest na tyle dużo koincydencji, <laughs> że one dają do, do myślenia i, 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 i gdzieś pozwalają sądzić, że, że, że nie jestem tutaj w tym osamotniony.
A jednocześnie ma pan to wielkie szczęście, że nie żył pan w tamtych czasach.
A jednocześnie mam to, mam to tak, zgadza się. I, i, i właściwie no, mam poczucie, że nic mnie nie powinno z tymi czasami łączyć, a jednak łączy mnie szalenie dużo.
No właśnie.
A jednak łączy mnie szalenie dużo. I jest jeszcze jedna rzecz y, y, niezwykła dla mnie, mianowicie y, czytając tą książkę, mniej więcej co kilkanaście stron, może co kilkadziesiąt, napotykam historyków, których Uwe cytuje, opisując historię tamtych czasów. I y, zgadnijcie Państwo, jacy to są historycy. Timothy Snyder, Jochen Beller, Grzegorz Chryciuk, Wolfgang Templin. To są tylko ci, którzy przyjechali tutaj do Wrocławia na, na festiwal. Oprócz tego jest jeszcze Jurko Prochaśko, jest jeszcze Christopher Browning, jest jeszcze Marcin Polak, którzy mieli przyjechać, ale nie przyjechali, ale też byli na liście.
Byli wczoraj.
Więc mam takie podejrzenie, że, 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 że pisząc tę książkę, a przynajmniej na etapie ostatecznej korekty, Uwe miał program festiwalu i <laughs> dokonywał tam jakiś, jakiś korekt w ostatniej chwili, bo jest to zdumiewające, że ci ludzie są po prostu tutaj i ta książka jest tutaj i Państwo są tutaj i możemy w, właśnie w tym miejscu o niej, o niej rozmawiać.
I mam pewien kłopot, bo w zasadzie przy tej okazji należałoby pytać autorów o to, jak ta książka powstawała, dlaczego ona powstawała, jakie były trudności w pisaniu tej książki. No o takie rzeczy, o które się zwykle na wieczorach autorskich pyta. To wszystko jest w książce. To wszystko zostało napisane. To jest, ta książka jest tak skonstruowana, że czytając ją od razu poznajemy i trud pisania, i, i metodę pisania, i właściwie krok po kroku dowiadujemy się wszystkiego o tym, o tym, jak no taka ro-, koronkowa robota fenomenologiczna, bym powiedział. Mamy pełny wgląd w to, jak się z tą książką zmagał, zmagał autor. Nawet podtytuły rozdziałów, co Państwo pewnie zauważyliście, mimo że jest to książka opowiadająca o historii, i to głębokiej historii sięgającej lat, lat y, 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 wojennych, y, kolejne podrozdziały są datowane ostatnimi laty dwa tysiące siódmy, dwa tysiące ósmy, dwa tysiące jedenasty, dwa tysiące dwunasty. Y, nawet tutaj na poziomie jakby chronologii. Ta chronologia jest chronologią narracji, opowieści, a nie tego, czego dotyczy, prawda? I w tym sensie mam oczywiście kłopot, bo, bo, bo i trudność w tym, co, o co, o co autorów mógłbym zapytać, więc yy, no od czegoś trzeba zacząć. Zacznijmy, proponuję od początku, to znaczy od tego, co się, co się takiego stało, że, że, że ten projekt powstał. Jaki był moment inicjacji tego, pierwszy, pierwszy impuls. Kiedy to się zaczęło, kiedy zaczęło się to zmaganie z przeszłością własnej, własnej rodziny? Technicznie tylko podpowiem, to może być pewna trudność, że pan Uwe będzie odpowiadał po, po angielsku, tak? Tak się umówimy. Czy będzie pan próbował powiedzieć po polsku?
A lepiej dla mnie jest po angielsku albo po niemiecku, albo kann ich auch reden ein bisschen Jiddisch. Äh, po polsku.
Ale po polsku mówi pan lepiej ode mnie, więc nie ma chyba żadnego problemu.
A problem jest, e, nie mam czasu uczyć się polskiego. Cały czas piszę i piszę i piszę i jestem w pracy i e, so, e, mówię po polsku bardzo e, słabo.
Ja muszę słuchać prawie
E, but my English is on such a level that even children don't have problems to understand me.
Czy możemy mówić po angielsku, czy będziemy tłumaczyć to jednocześnie, jak państwo? Tłumaczyć?
Um,
Tłumaczyć?
Mo- może pani, tak?
Ja spróbuję, ja spróbuję tłumaczyć, ale ja też jestem takim samym tłumaczem, jak Uwe mówi po angielsku.
Spróbujmy tak zrobić. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
<laughs> Czyli Uwe powiedział przed chwilą, że mówi tak prostym angielskim, że nawet dzieci w szkołach go mogą zrozumieć. I tak jest, bo właśnie wracamy ze spotkania, em, które się odbyło dwa dni temu w Warszawie, w szkole, gdzie byli, były dzieci w wieku czternastu i piętnastu lat, było prowadzone po angielsku i, i zadawali pytania, znaczy coś zrozumieli.
Okej, I will translate you.
E, ale przepraszam, nie pamiętam e, pytanie.
Pytanie.
Jak się to zaczęło?
How it started?
Actually, it started in November nineteen ninety-nine.
Właściwie zaczęło się wszystko w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. November.
Or more,
Listopad, tak, w listopadzie dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
or maybe it, it started in, in, in my childhood.
A właściwie zaczęło się w moim dzieciństwie.
Uh, I was always the one in my family and the only one who asked the questions.
Ja byłem jedynym w rodzinie, który zadawał pytania.
Uh, I, uh, a moment, I have such a mishmash of languages in my <laughs> head.
Mam taką mieszankę języków w głowie w tej chwili.
Uh, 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 I remember when I was uh, a little boy,
Pamiętam, gdy byłem małym chłopcem,
I discovered in the passport of my father uh, the place of birth, Kraków.
odkryłem w paszporcie mojego taty miejsce urodzenia Kraków.
And I asked him, why you was born in Kraków, where is Kraków, i tak dalej.
I zapytałem, dlaczego ty się urodziłeś w Krakowie i gdzie jest Kraków i tak dalej.
And my father answered, I don't know, my parents were there.
A mój tata odpowiedział, nie wiem, dlaczego się tam urodziłem, moi rodzice tam byli.
And I asked, and why your parents? I remember your grandma is from Vienna, your family from Austria. Why Kraków?
A ja zapytałem, dlaczego twoi rodzice? Przecież pamiętam, że twoja mama jest z Wiednia, co nagle, skąd się wziął Kraków?
Um, and he answered, don't ask me, I don't know anything.
I wtedy mój tata, odpowiedzi-, tata Uwe odpowiedział, nie pytaj mnie, po prostu nie wiem.
Because my father was without parents.
Ponieważ mój ta-, nie wiem jak tłumaczyć, ponieważ będę bezpośrednio tłumaczyła tak jak Uwe mówi. Ponieważ mój tata był dzieckiem wychowującym się bez rodziców.
He grew up at foster parents
Wychowywał się u zastępczej rodziny, w zastępczej rodzinie,
because his father died uh, in February forty-five, his mother in November forty-five, when and six little children were without parents.
ponieważ tata mojego taty zmarł w lutym czterdziestego piątego roku, a mama w listopadzie czterdziestego piątego roku, więc tata wychowywał się bez swoich rodziców.
But when I asked my father about his real parents, he said, don't ask me, don't ask me, I know nothing.
Więc gdy zapytałem go, jego tatę o prawdziwych jego rodziców, odpowiedział, nie pytaj mnie, ja po prostu nie wiem.
But since my childhood, Kraków has been a special place for me.
Ale muszę powiedzieć, że od dzieciństwa Kraków był specjalnym miejscem dla mnie.
Something like, uh, Timbuktu, Samarkand, Machu Picchu, <laughs> some strange place far away somehow.
Było to takie <laughs> Było to jakieś takie dziwne miejsce gdzieś, gdzieś daleko.
Thank you very much. <laughs>
And I grew up. And then when I was about fourteen, fifteen, I started to connect this mystery about my father's parents with history.
I gdy byłem, gdy podrosłem i miałem gdzieś tak czternaście piętnaście lat, zacząłem powoli łączyć to miejsce, w którym mój tata się urodził, z historią.
Because I discovered that Kraków is not far away from Auschwitz, and that two older sisters of my father were born in Lublin, and in Lublin is Majdanek.
Ponieważ odkryłem, że mój tata urodził się w Krakowie, niedaleko obozu koncentracyjnego Auschwitz, a dwie starsze siostry mojego taty urodziły się w Lublinie, obok Majdanka.
And somehow, I don't remember how, I got to know that my grandfather was an S S man.
I jakoś, nie pamiętam już dokładnie jak, dowiedziałem się, że mój dziadek był esesmanem.
So I started to ask again the questions.
Więc znowu zacząłem pytać.
Even the sisters of my grandma, which were still alive,
Nawet y, siostry mojego taty, które jeszcze, siostry mojego taty, która jeszcze żyła,
and other from family.
i inne osoby z rodziny.
But again, the same answer, don't ask us, it's tak dawno temu, nie pamiętamy i tak dalej. And, uh, but it was all the time deep inside of me that I had the feeling something went wrong in our family.
Ale y, cały czas miałem w sobie takie poczucie, że coś jest nie tak w mojej rodzinie.
And I came to Kraków the first time in nineteen eighty-nine.
I przyjechałem do Krakowa po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku.
And then more often and more often, and in the, especially in the nineties, every summer and very often.
Później coraz częściej, coraz częściej, szczególnie w dziewięćdziesiątych latach, zacząłem bywać w Krakowie.
And in nineteen ninety-nine, I was in Kraków to write a reportage about Jewish life in the past and in the present time.
I w dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku byłem w Krakowie, żeby napisać artykuł o życiu żydowskim w przeszłości i obecnie w Krakowie.
I make it short.
It was raining, cold November day. I was searching for a dry and warm place, and which building I entered? A synagogue.
Powiem w skrócie, jest listopad, deszczowy dzień. Usiłuję się gdzieś schować przed tym deszczem i zimnem i wybieram jakie miejsce? Wybieram synagogę.
Uh, the Remu Synagogue in Kazimierz.
Synagogę Remu na Kazimierzu.
And there I saw an old man standing and praying.
I tam zobaczyłem starszego mężczyznę, który się modlił.
And because uh, I learned the old Hebrew, I could understand what he prayed. It was the Kaddish.
Ponieważ studiowałem star, stary hebrajski, mogłem zrozumieć, że odmawia Kadisz.
And um, so I said to myself, this is great. He fits absolutely great into my story, into my reportage.
Pomyślałem, świetnie, on fantastycznie pasuje, ten człowiek, do reportażu, którym, który chcę napisać.
Oh, it's, I'm feeling like at the sea.
Coś nam tam szumi teraz. No trochę będzie.
And
A było dobrze.
Myśmy tam z tyłu było chyba trochę za cicho.
Tak?
Państwo nie słyszycie, tak? Z tyłu?
Jest okej.
O.
Jak się mikrofon trzyma bliżej.
Mamy trzymać.
aha, I'm, I'm too silent, so I, I okay.
To będziemy bliżej, bliżej trzymać w takim razie mikrofony.
And uh, I asked this man if I could him ask him some questions, and he told me that he's a Jew from London, coming every year to Kraków to remember his parents.
Zapytałem tego człowieka, kim jest. Powiedział, że jest Żydem z Londynu i co roku przyjeżdża modlić się za swoich rodziców.
And then he started to ask the questions. Why did you ask me? Why you, do you want to write an article about uh, Jewish life? Why you are interested in Judaism? I tak dalej, i tak dalej.
A tak się złożyło, że to on tak naprawdę zaczął mnie przesłuchiwać. Dlaczego piszesz o, o Żydach? Dlaczego, o, dlaczego cię interesuje ten temat? Dlaczego, dlaczego, dlaczego?
You could be interested in Hinduism or Buddhism. Why Judaism?
Mógłbyś być zainteresowany buddyzmem albo hinduizmem. Dlaczego judaizm?
And I said, I don't know. I'm since my childhood I've been interested.
I powiedziałem, no nie wiem, od dziecka jestem zainteresowany tym tematem.